Dzień dobry kochani, witajcie w kolejnym vlogu na moim kanale. Dziś przychodzę do Was z zdrowym startem. Mam tutaj taką sałatkę po prostu, sałata, pomidor, mozzarella, trochę soli, trochę pieprzu. Tak sobie zaczynam dzisiaj dzień. Mam dzisiaj bardzo produktywny dzień, ponieważ nagrałam już jeden film. Dotyczy pieluszek, jest to porównanie pieluszek i powiem Wam, nie wiem, czy on się pojawi przed tym vlogiem, czy po tym vlogu. Wydaje mi się, że po tym vlogu. Jestem zszokowana tym, jaki wyszedł wynik tego porównania. W ogóle się czegoś takiego nie spodziewałam, więc zapraszam Was do oglądania tego filmu. Może Wam gdzieś tu podlinkuję, albo po prostu wyczekujcie na pojawienie się tego filmu. A drugi film, jaki dzisiaj planuję nagrać, to jest recenzja nowego wózka, który mamy dla naszego maluszka. Już nie mogę doczekać, ponieważ ten wózek jest fenomenalny, ale to też się pojawi na kanale, także czekajcie. No i jeszcze właśnie nagrywam teraz tego vloga. Mam już różne takie wstawki z poprzednich dni, więc montowania będę miała bardzo dużo. Słuchajcie, przy okazji tego, że ostatnio robiłam aranżację komody, to jakoś tak wyszło, że byłam w sklepie budowlanym i tam były też kuchnie i były różne takie aranżacje. Tak się zainspirowałam jedną taką aranżacją w złotym nastroju, że stwierdziłam, że sobie coś podobnego odtworzę u siebie w domu. Natomiast zaczęłam tam oglądać różne takie słoiki właśnie ze złotymi nakrętkami. Chyba za 20 zł był taki słoik na cukier, ale stwierdziłam, a po co będę wydawać 20 zł, jak ja mogę wziąć sobie zwykły słoik i sama go jakoś ozdobić. No i to jest właśnie efekt tego, co sobie wymyśliłam. Taką deskę kiedyś kupowałam w Biedronce na jakiejś wyprzedaży za niecałe 10 zł. W końcu ją odpakowałam i sobie tutaj położyłam. Zwykły słoik, do którego wsypałam cukier, zrobiłam sobie sama taki napis, nakleiłam. Nakleiłam również taką kokardę, bo tutaj myślałam, żeby to pomalować na czarno, ale w końcu stwierdziłam, zostawię ten złoty i tutaj był nadruk daty ważności, więc po prostu to przykleiłam i tak ozdobiłam. Tutaj to jest taka szklaneczka po świeczce. To, co się wypaliło, to po prostu potem wymyłam. <laughs> Została taka szklaneczka, więc dałam tutaj takie serwetki, złote łyżeczki i tutaj taka świeczuszka, chociaż ona może tak do końca nie pasuje tutaj, no bo są jakby tutaj rzeczy takie spożywcze. Myślałam, żeby tutaj jakieś goździki wrzucić po prostu, żeby było tak kuchennie, ale na razie świeczuszka. I tutaj mam taki wazon, który też bardzo długo leżał w ukryciu i zrobiłam taką konstrukcję z patyczków. Dałam lampki z tyłu tą na baterię i jak zgasi się światło, To mamy taki efekt. Naprawdę bardzo fajnie to nastrojowo wygląda. Jestem mega dumna z tego, jak to wyszło, bo właściwie nic nie wydałam. Chciałam już kupić ten słoik za te 20 zł, ale jak widzicie, naprawdę jak się chce, to można tanim kosztem zrobić coś fajnego. Po prostu wykorzystałam rzeczy, które mamy w domu i ja naprawdę mam bardzo mało takich ozdób, akcesorii, które można gdzieś położyć, bo ja nie lubię takich bibelotów, ale tutaj ten kąt zawsze był taki pusty. Ja tu zawsze miałam jakiś bałagan, więc w końcu ładnie tutaj wygląda i myślę, że będę tu utrzymywać porządek. Dajcie znać, czy dobrze się spisałam. Czasami pytacie mnie, czy używam cały czas tego blendera, no tego urządzenia do przygotowania posiłków dla dzieci i słuchajcie, tak, cały czas go używam. Jak przychodzi jesień, no to często robię właśnie takie musiki z banana i z jabłuszka dla mojego starszego syna. Tu jak widzicie części z laktatora się suszą, także z Neno ja naprawdę bardzo dużo tych rzeczy, które Wam recenzowałam, cały czas używam, więc to jest dla Was najlepszy dowód na to, że te moje recenzje są bardzo szczere. Zaraz to odpalimy, ale jeszcze chciałam wrócić do tego. To jest urządzenie do podgrzewania mleka, do rozmrażania, do podgrzewania jedzenia i do sterylizacji. Również tego używam, jak widzicie tutaj jest to mokre, jest woda, bo na przykład wieczorami wyciągam mleko zamrożone, żeby mieć na takie nocne karmienie. Nagramy, pokaż, daj. Co to żeśmy kupili? Papugę taką. Za 2 złote takie gumki do gumowania były, tak? I jeszcze tutaj takie coś, czekaj, żeby było widać. To jest statek od kogo? Od pirata? Widać, statek od pirata. Kupiliśmy w Biedronce, była wyprzedaż, tak? Za połowę ceny. Okej. Ojej, spadło, spadło, spadło. Jeszcze tu taka buteleczka, <laughs> tak? Okej, to jest wszystko takie pirackie. Dobra. <laughs> No pięknie pokazałeś. Więc to są takie rzeczy z Neno, które uwielbiam. Naprawdę oni mają świetne produkty. Bardzo Wam polecam. Zaczynamy miksowanie. Cyk. Słuchajcie, muszę zrobić małą polecajkę. Ostatnio kupiłam na próbę taki chlebek słonecznikowy za 3,80 zł w Biedronce i powiem Wam, naprawdę jest przepyszny. Właśnie wcinam jedną kromkę, piętkę, więc serdecznie Wam polecam, spróbujcie sobie. A jak już jesteśmy przy polecajkach, to chciałam Wam pokazać coś takiego. Kupiłam za 3,50 zł cukier puder i jest to bardzo fajne do takiego posypania właśnie na przykład racuchów. Ja często używałam takiego sitka, już Wam pokażę, które totalnie się nie sprawdzało.
Takie siteczko i to naprawdę nie działało, więc to mega fajnie mi się spisuje, więc bardzo Wam polecam. Dawno nie było zakupów, także pokazuję Wam, co tutaj dzisiaj kupiłam. Wydałam 175 zł, a wcale nie ma tego jakoś dużo. Zawsze jak jestem przy kasie, to wydaje się, o jak dużo kupiłam, a jak to wykładam na blat, to nie ma tego jakoś dużo. Taka polędwica drobiowa, bo była w promocji. Dawno czegoś takiego nie kupowałam, więc spróbujemy. Jabłuszka ligole, dwie fantazje, serek taki chudy, bo no ja akurat lubię go z jakąś... Kurczę, nie kupiłam chyba śmietany osiemnastki. Ze śmietaną i jeszcze z cukrem wymieszać i na bułkę albo po prostu zjeść. Gratka, zapiekanki słynne, o których już Wam wiele razy mówiłam. Tutaj takie serki, ogórek szklarniowy, pomidory, tutaj popcorn, chrupki kukurydziane, bo bardzo w ciąży je polubiłam, więc też kupuję dalej i dla siebie, i dla dziecka. Mandarynki, ale te mandarynki jeszcze nie są takie fajne, wiecie, jak w grudniu na przykład, więc zobaczymy, może po prostu sok z nich wycisnę. Prince Polo było w promocji, to wzięłam. To też było w promocji, wychodziło chyba 2 zł od opakowania, więc też wzięłam większy zapas. Stwierdzam, jak jest promocja, to trzeba po prostu brać. Tutaj winogrona, ale też nie za fajne, no ale <laughs> co zrobić. Rzodkiewka przy kasie jeszcze widziałam, że za 8 zł taki żel wychodził, więc wzięłam. Normalnie chyba 15 zł. No chyba dobra promocja, bo drugi praktycznie 90% taniej wychodził. Mąki wzięłam troszeczkę więcej, tylko trzeba dosyć szybko ją zużywać, żeby wiecie, się tutaj coś nie zalęgło, <laughs> że tak powiem. Pączki uwielbiam, cały czas biorę, kurczak i pieluszki Dada, dwójki. Druga paczka była za darmo. One są do 6 kilo, ale wydaje mi się, że jak dziecko ma tam 6,5 na przykład, to też spokojnie można jeszcze ich używać. Wszystko zależy od budowy dziecka. No i były jeszcze naklejeczki. Powiem Wam, że no, zaczęłam je jakby zbierać, w sensie naklejam je na tą kartę, ale jak mi zabraknie, to nie będę jakoś ubolewać, bo kiedyś robiłam tak, że jak mi brakowało, to szybko dokupywałam różne artykuły i niepotrzebnie jakby traciłam pieniądze na niepotrzebne rzeczy, żeby mieć jakiegoś tam pluszaka. Jak się uda, to będzie pluszak, jak się nie uda, to nic, to nie będę ubolewać, to po prostu komuś oddam przy kasie. Dobrze, ja to będę teraz pakować. Moje dziecko już tu widzę, zaczyna się powoli obracać. Ogółem muszę Wam powiedzieć, mamy już 3 miesiące i naprawdę jak on szybko rośnie, to już nie jest rozmiar 56, 62, to też już jest taka końcóweczka. 68 już jest takie w sam raz, jeżeli chodzi o takie body, bo one nie mogą być zbyt krótkie, żeby tu nie ograniczać ruchów dziecku. Więc tak to wygląda. Boże, jak te dzieci rosną, to jest coś niesamowitego. A jeszcze Wam się pokażę tak z samego rana. Włosy mam związane w taką W takie coś. <laughs> I chciałam wam powiedzieć, że odnośnie tych dzieci, jak ten czas leci, jak dziecko rośnie, mój trzylatek to już po prostu mam wrażenie, dzisiaj go ubrałam do przedszkola w koszulę i jaki to jest kawaler, no po prostu coś niesamowitego. Z miesiąca na miesiąc widzę, że on nabiera nowych umiejętności, coraz to więcej mówi i to jest takie zadziwiające, że te małe dziecko, które jeszcze było takie, wiecie, co ściągało ozdoby z mebli, to teraz już normalnie się bawi i po prostu wow. Wiem, że te 3 lata, no to trochę to trwało, ale tak z perspektywy czasu mam te wrażenie, że jakoś tak to szybko poleciało. Dobra, <laughs> zabieramy się za pakowanie tego do lodówki. Słuchajcie, święto, pierwszy raz w życiu robię ciasteczka owsiane. Dosypałam sobie rodzynek, tylko je wcześniej pokroiłam. Tutaj mam tą masę, no i tak sobie biorę, spróbuję wam to pokazać jedną ręką, chociaż będzie ciężko. Kładę tu. W przepisie było, żeby szklanką sobie to wyciąć, ale wydaje mi się, że tak po prostu <laughs> chyba jest mi łatwiej. I tak sobie to tutaj uklepuję. Im cieńsze, tym mniej szybciej się zrobią. Chyba w 18 minut. 170 stopni z termoobiegiem. Zobaczymy, jak będą smakować. Już spróbowaliśmy i są naprawdę mega dobre. Dzisiaj w ogóle mam taki dzień bez cukru, ale tutaj jest cukier, także trochę się nie udało. Właśnie jestem po krótkich zakupach, powiem wam, ten namiot z Biedronki z promocjami to jest moje straszne uzależnienie. Takie podstawki kupiłam. Podkładka na stół normalnie 5 zł, a tutaj wyszła 2,50, bo 50% ceny. I z racji, że mamy taki jasny stół, to myślę, że po prostu ta jasna forma będzie tutaj odpowiadać, a jak się znudzi, to można sobie obrócić na taką złotą, chociaż średnio mi to tu pasuje, ale fajne, fajne to jest, bo do tej pory, czekajcie, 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 do tej pory miałam te okrągłe, tutaj pełno klocków jest, no ale kupiłam 4 takie, więc tak teraz będziemy tutaj mieli wystrojone. Odkurzacz sobie jeździ. Co ten odkurzacz nam tu zrobił z tym dywanem?
Pojechał.
Pojechał, no niech jedzie już, bo się tu zagubił. I z powrotem damy. Okej. Śmiesznie wyglądam, bo mam przedziałek na środku i zaraz będę też podcinać włosy, końcówki i chyba nagram na ten temat film. Jeszcze chciałam Wam powiedzieć, że planuję w najbliższym czasie nagrać taki film, w którym jakby będę przygotowywać się i będę w procesie Tworzenia listy zakupowej i robienia zakupów takich, żeby wystarczyły na tydzień. Bo ostatnio jak zobaczyłam, jak często i jak dużo ja pieniędzy zostawiam w tych sklepach typu Lidl, Biedronka, to byłam zdziwiona, bo gdzieś tam szacowałam, ile to może być, a okazało się, że to jest dwukrotność tego, co ja myślę, więc naprawdę całkiem sporo i pomyślałam sobie, że no są takie dni, gdzie ja codziennie w tym sklepie jestem i muszę jednak to jakoś zorganizować tak, żeby zrobić sobie listę, żeby starczyło nam rzeczy na cały tydzień, żeby nie trzeba było iść na zakupy. Jest też tak, że dla mnie chodzenie do Biedronki, do Lidla to jest taka fajna odskocznia, jak się jest, wiecie, świeżo, no jak się jest po porodzie, się siedzi w domu po prostu z maluszkiem, więc no dla mnie to jest atrakcja, jak ja mogę iść po prostu sobie na zakupy, dlatego tak często chodzę, ale chciałabym może po prostu częściej chodzić na jakieś spacery niż na te zakupy, także taki film też się na kanale pojawi, dajcie mi znać, co o tym sądzicie i dajcie mi znać, czy macie takie jakieś sposoby albo gotową listę, że kupujecie te produkty na cały tydzień i wystarcza Wam na cały tydzień i się nic nie popsuje w tym czasie, więc no jestem ciekawa, czy tak potraficie sobie czas zorganizować. Ja bym też w ogóle chciała, u Julii Kobus to widziałam, zrobić coś takiego, że w niedzielę przygotowuję kilka posiłków na przyszły tydzień, tak, na nowy tydzień. W sensie takim, że no widziałam, że ona chyba na całe 5 dni przygotowuje, tak mi się wydaje, a żeby w ciągu tygodnia nie gotować, a ja bym chciała no choćby na przykład na 3 obiady spróbować coś takiego z wyprzedzeniem zrobić, więc no to by było super, tak, że w kuchni sobie więcej czasu spędzę i zrobię fajne obiady na cały tydzień. No to by było fenomenalne. Zacznijmy może od 3 dni, ale docelowo gdzieś tam cały tydzień. Śmiesznie wyglądam, ale no dawno nie miałam tak przedziałka na środku. Jeszcze te włosy mam takie troszeczkę już do mycia, trochę bardzo. No, więc wyczekujcie filmu z podcinania końcówek. Najlepszy dowód na to, że jestem zapracowana i nie mam na nic czasu. Niedopita kawa z rana i niedopita herbata też z rana do śniadania. Masakra, a mamy już porę obiadową. Ja już nie nadążam, ale tutaj się tak zmienia. Teraz są tutaj różowe takie kwiatki, troszeczkę zielonego, może jeszcze by się trzeci nawet przydał, ale jak ona się odpowiednio się ustawi, to wygląda to w porządku, więc tutaj się bardzo cieszę, a tutaj mój maluszek. Ojej, jaki słodziaczek, jak się przytulają. To, co mnie najbardziej rozczula, to te małe stópeczki. Jejciu, jakie to jest kochane. Takie małe stópeczki. Każdy z nas taki miał. Mama to ciągle masuje po kąpieli, to kremik jest, balsamik.
I masujemy, tak? No i moi kochani, już przechodzę z zakończeniem. Chciałam Wam jeszcze poruszyć temat tego, że mam w niektórych ujęciach tą grzywkę francuską, a w niektórych nie mam, bo niektóre fragmenty były nagrane troszeczkę wcześniej, ale odnośnie tej grzywki, jak ona jest, no wiecie, niezrobiona, to wygląda, szybko się przetłuszcza i wiadomo, ja się z tym liczyłam, ale jak sobie ją ładnie podwinę, tutaj Wam wrzucę zdjęcie, z którego jestem niesamowicie zadowolona, bo tam kupiłam rzecz z lumpeksu, marynarkę białą, która świetnie po prostu się prezentuje, ja ją przerobiłam i tam mam fajnie właśnie te włosy ułożone. Kto ogląda mnie na Instagramie, to już widzieliście tą przeróbkę, więc tak to po prostu <laughs> wygląda z tą grzywką, że jak ona jest zadbana, no to wygląda świetnie, a jak jest w takim trybie dziennym, kiedy ja ją ciągle dotykam, ona opada, no to jest jaka jest, ale cieszę się, że ją mam, bo kiedy włosy są wymodelowane, to dużo wprowadza do tej fryzury. Dobra, moi kochani, ja już nagrywam zakończenie, więc jeżeli Wam się ten vlog podobał, zachęcam do lajkowania, pamiętajcie o tym, żeby subskrybować mój kanał i widzimy się już wkrótce. Do zobaczenia, cześć!